Witajcie widzowie w nowym odcinku na kanale. Jest to pierwszy odcinek z recenzji, które będą się raz na jakiś czas pojawiać w ramach poniedziałku, ponieważ jest to, jak mówiłem w planie, link u góry. Jest to dzień bez narzuconej serii, rozmaite recenzje, gry, osiągnięcia w Age of Civilization, wyzwania w twierdzach, historie w Worldbox i inne takie. Zaczynamy poniedziałki zaczynamy od recenzji WALL-E'ego. Zatem zapraszam Was na materiał, w którym streszczę pierwszy fragment filmu, pierwszy taki segment, a potem przedstawię to, co myślę o całym filmie. Więc spoilerów znaczących w tym materiale nie uświadczycie, a zachęcam Was do obejrzenia tego filmu, bo naprawdę warto. Zapraszam! Cześć, to ja, Gucioel z przyszłości z wtorku. No niestety ten film miał się pojawić wczoraj, niestety się nie pojawił. Owszem, został wrzucony na kanał, jednak były w nim wykorzystane materiały Disneya z filmu i niestety YouTube mi ten film zdjął. No to dobrze, tyle ode mnie, dlatego oglądacie ten film dzisiaj, a nie wczoraj. No przepraszam, też nie uświadczycie w tle fragmentów filmu, no bo niestety nie chcę, żeby mi drugi raz film zbanowali. Zapraszam i miłego oglądania. Zatem zaczynamy od wizji przyszłej Ziemi. Nie jest to z całą pewnością świetlana przyszłość. Ziemia zamieniła się w jedno wielkie wysypisko. Ludzie wymarli, a na całej planecie zdaje się, że pozostały dwie poruszające się istoty. Właściwie o WALL-E nie można mówić o jako istocie, ale mniejsza. Czyli na planecie zostali WALL-E oraz jego przyjaciel Karaluszek. A przynajmniej takie mamy wrażenie, bo nigdy się nie dowiemy, czy ktoś jeszcze był na planecie. WALL-E jest jednym z robotów, które były powołane, stworzone w celu oczyszczeniu planety w ciągu 5 lat. Niestety WALL-E nie spełniły swojego zadania w wystarczająco krótkim czasie, więc ludzkość, w której część odleciała na pokładzie aksjomatu, już nigdy na Ziemię nie powróciła.
To znaczy nie powróciła przez... Kurczę, już nie pamiętam, czy przez 300, czy przez 500 lat. No ale mniejsza. Do władzy nad światem doszła korporacja Buy and Large. Czym się zajmuje WALL-E? WALL-E całe dnie, całe swoje życie, jeżeli tak można mówić o robocie, spędza przy układaniu kostek śmieci celem jakiego takiego ogarnięcia planety. No niestety, jako że od dłuższego czasu jest jedynym robotem, idzie mu to niezwykle wolno. Jednak z racji, że jest mechaniczny, nie jest jakoś nadto tym zmęczony. Oczywiście znajduje przy tym rozmaite pamiątki po ludziach, które w dużej mierze kolekcjonuje i możemy ich pełną kolekcję zobaczyć w jego domu. No niestety jego życie nie jest aż tak sielankowe. Musi dbać o swoje potrzeby techniczne, czego jesteśmy świadkami w bardzo z jednej strony prostej scenie, a w drugiej straszne. Możemy zauważyć, że wszyscy WALL-E oprócz naszego głównego po prostu są zepsute. I co robi WALL-E, kiedy zaczyna mu się psuć taśma? Jak to się nazywa? No mniejsza. Chyba taśma, ale nie mam pewności. Mniejsza. I co robi WALL-E? Żeby mu się to nie zepsuło, musi wziąć identyczną z... No muszę użyć takiego określenia. Trupa swojego brata. WALL-E, żeby przeżyć, musi korzystać z tego, zasadniczo musi rozbierać na części swoich własnych braci, co już nadaje temu filmowi sporej powagi, bo to już pokazuje, że to nie jest dla nikogo piękna przyszłość. I mimo, że WALL-E jest robotem dosyć fajnym i sympatycznym, to tak naprawdę niewiele osób chyba podeszło do tej sceny w taki sposób. Oczywiście poza tym musi uciekać przed burzami piaskowymi, które Są dla niego dosyć sporym zagrożeniem. I tak sobie WALL-E pracuje, mijają dnie, tygodnie, lata, aż w pewnym momencie odnajduje florę, jedyną na świecie roślinę. I od tego momentu, można powiedzieć, zaczyna się dziać. Niedługo potem mamy pościg za czerwonym światełkiem oraz przybycie Ewy. WALL-E się zakopuje w ziemi, do tej pory tą scenę oglądam z uśmiechem. I pierwszy raz widzi Ewę. Też tutaj twórcy bardzo w ciekawy sposób popisali się animacją, a przy okazji WALL-E prawie straciłby życie trzykrotnie. Raz, kiedy rakieta przylatuje, dwa, kiedy rakieta odlatuje, a za trzecim razem, kiedy Ewa prawie by go zastrzeliła. Oczywiście WALL-E, zakochany od pierwszego wejrzenia, obserwuje Ewę tak naprawdę. Nie miał nic lepszego do roboty poza pracą. Szpieguje ją, właściwie obserwuje. Szpiegowanie to złe słowo, bo szpiegowanie ma jakiś negatywny wydźwięk. On natomiast ją obserwuje tak naprawdę od prawdopodobnie kilkudziesięciu lat, kilkunastu, nie widział żadnego robota. A oprócz karaluszka prawdopodobnie żadnej istoty żywej. Podczas tego momentu, podczas tej sekwencji mamy wiele śmiesznych scen, tak naprawdę w tych momentach ciężko nie polubić Wall-E'ego, ciężko nie polubić Ewy, ciężko nie polubić karaluszka. Człowiek, mimo że tutaj praktycznie nic się nie dzieje, to jest niemy film, bardzo przywiązuje się do tych bohaterów. Ewa też dalej szukał Flory i jest z tym swoim zadaniem coraz bardziej poirytowana, a właściwie brakiem sukcesów w tej dziedzinie. Dochodzi do sceny ze statkami, czyli Ewa sobie normalnie leci szukać dalej Flory, podlatuje pod magnes, magnes ją łapie, ta strzela, rozwala kilka statków, bo generalnie jej się nudziło. No i tutaj tak naprawdę mamy pierwsze bliższe spotkanie Ewy i Wall-E'ego. Przedstawiają się, mówią zasadniczo, co robią, jeżeli tak można powiedzieć, jeśli tak ogólnikowo można tą scenę jakoś omówić.
Nadchodzi burza piaskowa i WALL-E musi zabrać Ewę do swojego domku, do swojej kwatery. W tej bazie Wall-E'ego nazwa tego pojawiała się w grze, no ale nie zapamiętałem niestety. No i jest to totalna graciarnia. Absolutnie bez ładu, bez składu. I żeby było i co jest najśmieszniejsze, to ma swój urok. To cieszy oko, naprawdę. Mimo że to jest totalna graciarnia, miejsce obskurne, dokładnie śmieciowisko, to ono naprawdę budzi sympatię. Oczywiście WALL-E pokazuje i wiele różnych innych rzeczy. Folię bąbelkową, tańce, tańce i folia bąbelkowa to są chyba jedne z tych rzeczy, które najlepiej się zapamiętało. Rybę też się pamięta doskonale. No aż finalnie WALL-E pokazuje Ewie Florę. Cała scena się kończy tym, że Ewa dostaje bzika, bierze tą Florę, zamyka ją w sobie i dziękuję, do widzenia, Ewa się wyłącza. No WALL-E jest zrozpaczony, próbuje najpierw ją włączyć z powrotem, ale no niestety bezskutecznie. Kiedy te zabiegi się nie udają, to WALL-E po prostu chce być przy niej i dawać jej wsparcie. Osłania ją przed deszczem, zabiera na spacery. I tak wszystko by się ciągło jeszcze długo, gdyby nie fakt, że rakieta wróciła. Zabiera Ewę, WALL-E rzuca się na statek i leci w kosmos. I tutaj dostajemy pokaz naprawdę pięknej animacji. Po prostu cuda. I to jest scena podróży, jest czymś, co budzi we mnie ogromny szacunek. Przy okazji mam wrażenie, że grafika w filmach nie ruszyła się ani trochę od tego 2008 roku. Porównajmy sobie Toy Story, czy Upiorny Uniwersytet, czy jak to tam się nazywało, nie wiem za bardzo, nie oglądałem w całości, ani fanem nie byłem.
a WALL-E'ego. Różnica przeogromna, mimo że to jest niewiele czasu. W przypadku Toy Story tych lat 9, a w przypadku Uniwersytetu Upiornego jakieś 4, nie chcę pomylić, nie wiem. A porównajmy sobie WALL-E'ego z jakąś animacją, dajmy na to 2018. Czy są jakieś różnice? No raczej nie. A na pewno nie ma ich zbyt wielu. I pytanie, czy na korzyść WALL-E'ego, czy na korzyść tej nowej animacji. No i tak WALL-E dostaje się na aksjomat. I tam już się dzieje prawie cała reszta filmu. Pokazuje nam, co się dzieje, kiedy człowiek za bardzo zaufa technologii. I mógłbym tutaj mówić jeszcze długo o tym, co się działo. Jednak czy jest sens? Najlepiej będzie, kiedy obejrzycie sami i będziecie mieli o czym ze mną dyskutować. Zatem to tyle z streszczenia, a teraz zapraszam Was na recenzję. A zatem teraz trochę czasu na moje osobiste przemyślenia na temat WALL-E'ego i co o nim myślę. Od razu mówię, że to może nie być aż tak obiektywna recenzja, ponieważ jest to dla mnie bajka dzieciństwa, bajka lat najmłodszych. Niemniej postaram się w miarę obiektywnie tutaj powiedzieć. WALL-E, mimo bycia animacją, jak wielu się zdaje, bajką dla dzieci. Jak można twierdzić, że jeśli coś jest animacją, to jest bajką dla dzieci? Ludzie, minimum szacunku. Ale wracając. WALL-E porusza tematy bardzo poważne, które są bardzo dobrze ukryte. Porusza temat samotności, oczywiście to, co widzi każdy, czyli miłości. Porusza temat nadmiernego zaufania technologii, co będzie, kiedy technologia za mocno wejdzie do naszego życia. I tutaj okazuje się, że ten film był wręcz proroczy.
Kiedy WALL-E wyszedł, to był rok od wyjścia pierwszego iPhone'a. Wszyscy pamiętamy sceny z aksjomatu, z tych korytarzy. Ludzie mimo tego, że siedzą obok siebie, gadają do siebie przez monitory. Czy tak nie jest teraz? Ludzie siedzą w tych messengerach czy innych komunikatorach i gadają ze sobą w szkole, w domu, zamiast wyjść i się spotkać. W szkole zamiast po prostu zaczepienia kogoś. WALL-E jest filmem niezmiernie poważnym, mimo że jest animacją. Jest filmem, do którego mam gigantyczny szacunek. No ale już trochę mniejsza z tym zachwytem. Przejdźmy do omówienia grafiki. Grafika w tym filmie jest czymś pięknym. Autentycznie nigdy żadnego filmu nie uwielbiałem tak bardzo za grafikę jak WALL-E'ego. Piękna animacja. I to już piękna grafika. I to już niekoniecznie, że to jest pryzmat nostalgii. Wręcz przeciwnie, patrzę na to całkowicie obiektywnie tym razem. Grafika w WALL-E zwala z nóg, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ten film jest z 2008 roku i jak on się zmienił? Tak naprawdę, że prawda jest taka, że do tej pory zachwyca swoją animacją, zachwyca swoją wysoką jakością. I dzięki temu mogę mu przyznać tytuł jednych z lepszych animacji, jaką miałem okazję kiedykolwiek oglądać na przestrzeni całego swojego życia. Postacie. Postacie ciekawe i oryginalne. Takie postacie, które nam bardziej zapadły w pamięć. No oczywiście WALL-E, Ewa, dwójka robotów zakochanych w sobie, które walczą, de facto walczą o prawdę. Mamy karaluszka, o którym nie można zbyt dużo powiedzieć, bo to zwierzątko, które nie mówi. Aczkolwiek jednak sympatyczne i w pamięć zapada. Jest ta dwójka ludzi, Janusz i zapomniałem, jak ona się nazywa. Oboje się spotkali z WALL-Im. Dalej mamy kapitana. Człowieka, który jest zadowolony z obecnego stanu rzeczy i nie dostrzega żadnego problemu. Jednak kiedy widzi, że coś jest nie tak, że to nie jest tak, jak powinno być, chce coś zmienić. Mamy autopilota, który jest maszyną. Maszyną, która stawia za swój najwyższy cel realizację postawionych mu celów. Realizację ich za wszelką cenę. Dalej. Oczywiście mamy także Mo, pociesznego droida, sprzątacza, który przez całą akcję filmu ugania się za WALL-Im, bo po prostu roznosi brud. No i tak naprawdę jest to jedna z moich bardziej ulubionych postaci. Zatem tyle o postaciach. Może przejdźmy już do takiego ogólnego podsumowania. Słowami zakończenia. WALL-E to kapitalna animacja, którą polecam każdemu, niezależnie od wieku. Tak naprawdę im się jest starszym, tym więcej można z tego filmu zrozumieć, tym więcej można z niego wyciągnąć. Ja teraz po seansie, mając 15 lat, a nie mając 6 i patrzenie w telewizor, i patrząc w telewizor, rozumiem teraz z tego dużo więcej niż wtedy. Zatem to jest film, który mogę polecić każdemu. Absolutnie każdemu. Zatem to tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli Wam się materiał spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Oczywiście zachęcam, nie zmuszam. Wierzę, że macie własny rozum. Jeżeli Wam się ten materiał spodobał, serdecznie Was zapraszam do Do serii Nostalgiczne Granie. Akurat teraz omawiamy grową adaptację omawianej dzisiaj, recenzowanej dzisiaj produkcji. Link w karcie. Zatem tyle. Dziękuję Wam wszystkim za dotarcie tego momentu i widzimy się w środę w przygodach naszych kolonistów z kolonii Halfsoul.